Mam teraz przygotowania, jakby to powiedzieć, ostatnie, ostatnie godziny przed, przed wyjazdem, wylotem do, do Francji na mecz młodzieżowej reprezentacji juniorów z Francuzami. Francuzi przysłali zaproszenie, ja oczywiście wyzwanie przyjąłem i w dziewięciu kategoriach, z racji tego, że w dziewięciu kategoriach, z racji tego, że Francuzi stan na, na dzisiejszy dzień nie mają wagi plus dziewięćdziesiąt jeden kilo i to trochę szkoda, bo nasz Łukasz Sipowicz powinien sobie poradzić, no ale i jak to się mówi, w dziewiątkę jedziemy. Może przeczytam skład. Kierownikiem jest Stanisław Dobosz, ja jestem trenerem, moim współpracownikiem jest Jan Bezimienny i Kazimierz Miotła z Krakowa i Zbigniew Zagrodnik z Katowic są sędziami, a skład waga czterdzieści dziewięć Krystian Kolopar z Abi Świdnik, pięćdziesiąt dwa młody, utalentowany chłopak z Czampiona powiat legnicki Łukasz Niemczyk. On wygrał kategorię pięćdziesiąt dwa kilogramy na Pucharze Polski, w wadze pięćdziesiąt sześć kilogramów. Andrzej Wasilewski z Kontry Elbląg, drugi w Pucharze Polski, przegrał tam z Sylwkiem Kozłowskim, a przegrać z Kozłowskim w finale po wyrównanej walce to naprawdę nie jest wstyd. W wadze sześćdziesiąt kilogramów zwycięzca Pucharu Polski kadetów z tamtego roku Łukasz Duszyński z Róży Karolina, w wadze sześćdziesiąt cztery kilogramy powiedzmy taki półlider Kazimierz Łęgowski z ósemki Chojnice startował na dwa razy już na Mistrzostwach Europy. Co prawda bez powodzenia, ale liczę na to, że może się wreszcie przebudzi i w tym roku za, zaistnieje tak jak powinien, bo talent jest ogromny. I w wadze sześćdziesiąt dziewięć kilogramów, tak bym powiedział, takie ciche objawienie ostatniego czasu, Michał Ostrowski z klubu Cios Adamek Gilowice, z tych samych Gilowic, z których jest Tomek Adamek i yy, nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby Michał <laughs> dołączył do, do może nie od razu, nie do wyczynów, wyczynów Tomka Adamka, bo wolałbym, żeby zdobył złoto olimpijskie czy Mistrzostwo Świata amatorów, amatorów, niż był zawodowym mistrzem świata. Następnie super talent Kamil Bednarek, wielka, wielka jeszcze niewiadoma, też uczestnik Mistrzostw Europy Kadetów. On tam był piąty, wygrał pierwszą walkę.
Z Gruzinem w drugiej mu troszeczkę nie wyszło i, i jakby to powiedzieć, też tak jest niespełniona nadzieja. E, następnie osiemdziesiąt jeden Krystian, Bar- Krystian Bartoszewicz, zdobywca Pucharu Polski ze Skorpionu Szczecin i, i też wielki nie wiadomo w wadze dziewięćdziesiąt jeden e, Jakub Goleniowski, <laughs> ksywa Golona, i też liczę, że, że po, będę złośliwy, ale po kompromitacji w meczu Polska-Włochy w Koninie, w Ślesinie, bo byłem, byłem na niego bardzo zły, nawet wywiad można odtworzyć sobie i, i mocno, mocno, bo mnie trochę zawiódł. Mam nadzieję, że tutaj dostaję szansę na powiedzmy pełną, pełną rehabilitację w rezerwie. Co prawda tu się już nic nie zmieni. Ten, ten skład jest ogłoszony, mamy bilety i my jedziemy. Co prawda w rezerwie był Tomek Smerdel pięćdziesiąt dwa, Marek Pietruczyk pięćdziesiąt sześć, Kamil Holka sześćdziesiąt, Konrad Dąbrowski sześćdziesiąt cztery i Patryk Tołkarzewski dziewięćdziesiąt jeden. Ale stan na dzisiejszy dzień wszyscy potwierdzili i zbieramy się w czwartek w hotelu na Polnej w Mosirze w Warszawie i w piątek rano w południe, bo tam o dwunastej wyjeżdżamy z hotelu, a gdzieś w granicach piętnastej mamy samolot, zajeżdżamy do Francji, jedziemy do miejscowości Famex, to jest przy granicy niemiecko-litewskiej, oczywiście Francji, luksemburskiej, przepraszam, oczywiście Francji. Z nadziejami ja byłbym, nie byłbym trenerem, gdybym nie jechał tam wygrać. I koniec, nie, my tam jedziemy wygrać. Ja, ja wiem, że na wyjeździe jest, jest trudniej, ale nie jest powiedziane, że nie można wygrywać. Ja tam jadę wygrać mecz z, reprezenta- z silną reprezentacją Francji. To naprawdę nie są chłopcy do bicia. Ja się nie boję wielkich wyzwań. Boksowaliśmy Polska-Włochy, boksowaliśmy Polska-Niemcy, boksowałem, teraz jedziemy do Francji. Jedziemy następnie, zapraszamy na jedenastego lutego na mecz Polska-Włochy, będzie w Lubinie, później jedziemy na Sycylię, na rewanż z Włochami. W kwietniu będę miał mecz z silną reprezentacją Litwy, znowu rewanż, a w reprezentacji Litwy jest aktualny mistrz, wicemistrz i brązowy medalista Mistrzostw Europy Juniorów, jest mistrz świata, mistrz olimpijski młodzieżowy, on będzie boksował w wadze sześćdziesiąt dziewięć kilo dodatkowo, albo w sześćdziesiąt cztery, to będzie taka atrakcja tego meczu. Mają bardzo dobrych kadetów. Dlaczego wybieram dobrych reprezentantów? Bo jeżeli ja mam udawać, że mamy wielką reprezentację i słabsze reprezentacje zapraszać i ogrywać ich dwadzieścia do zera czy osiemnaście do dwa i, i wprowadzać ludzi w błąd, to nie, to nie jest dla mnie. Ja Ja staję przeciwko dobrym, bo jak ja będę wygrywał z dobrym, będę toczył równe pojedynki z bardzo dobrymi, to na pewno będę wygrywał ze słabszymi. A jak będę wygrywał ze słabszymi, to przyjdzie czas na, na tych najlepszych, nie? I żeby być najlepszym, trzeba równać do nich, i, a nie szukać sobie słabych przeciwników. To prawda, na Kubę i na reprezentację Rosji chyba nas jeszcze nie stać, aczkolwiek tutaj z tej dziewiątki, który wymieniłem, w każdej chwili powinien i wygrać i Kazimierz Łęgowski powinien wygrać, i, i Kamil Bednarek, i Michał Ostrowski, czy Łukasz Duszyński. W każdej chwili powinni wygrywać z pierwszymi reprezentantami Związku Radzieckiego, bo to nie są, to są naprawdę bardzo dobre, to jest bardzo dobrzy zawodnicy są, nie? Może nie na dzisiaj, ale to jest przyszłość polskiego boksu na Rio de Janeiro, bo z takimi zamiarami pod to to wszystko jest zrobione. Na Londyn już jest troszeczkę, oni są po prostu za młodzi.